Dzień dobry, moje kochane boginie mocy, obfitości. Dzisiaj ja jestem gościnią w naszym kursie dzięki Justynce. Bardzo dziękuję za zaproszenie, ale jestem też jako uczestnik tutaj z Wami. Bardzo miło mi Was poznać. Mam nadzieję, że tą przestrzeń będziemy budować o wiele dłużej niż ten kurs. Ja pracuję ze sobą codziennie i przed każdym kursem, i po. I myślę, że ta praca właśnie na co dzień jest bardzo ważna. Ja jestem tutaj z Wami dzisiaj nie na żywo, choć sercem jestem na żywo, ponieważ jestem w takiej obfitości właśnie pogody wiosennej. Wiem, że w Polsce niestety nie ma takiej, <laughs> ale to też jest po coś i myślę, że jeszcze bardziej docenimy. Ja tak wielokrotnie miałam w Polsce, że a to też nie jest przypadek i to też nie jest do końca tak, że ja tak doceniałam tutaj od początku, że jestem, ponieważ to też jest trudny moment dla mnie, bo jestem tutaj bardzo długo z dala od rodziny, dlatego też zapisałam się na ten kurs jako uczestnik, ponieważ potrzebuję takiego wsparcia też waszego, ja też. Ale dzisiaj Wam troszkę poopowiadam, jak u mnie się zaczęło czucie obfitości, jak ja to rozpracowałam, jak ja do tego doszłam. I ja trochę podzielę tutaj dwa wideo, ponieważ chciałabym zrobić z Wami taką praktykę, którą robię i uczę też na swoich warsztatach, praktykę taką swoją autorską, ale zrobię to jako drugie nagranie, drugie wideo. Będę z Wami też na żywo, więc jeżeli będziecie chciały tak mentalnie o coś zapytać, to piszcie w komentarzach albo piszcie na priv. Też możecie wejść na moje przestrzenie, gdzie tworzę dla Was, dla kobiet, ale nie tylko. Więc mam nadzieję, że chociaż trochę oddam atmosferę tego, że jestem z Wami na żywo, a tak jak mówię, bałam się trochę, że rozłączy moje połączenie tutaj i też nie do końca mam warunki tutaj, gdzie mieszkam, żeby była cisza, spokój i taka atmosfera do właśnie tej celebracji, do tej medytacji, którą chciałabym Wam tutaj przedstawić swoją. Od czego tutaj Wam zacząć? Może troszkę Wam właśnie powiem o sobie. Ja jestem terapeutką manualną na co dzień. Justynkę poznałam też na kursie Mój Dom, który bardzo wiele zmienił w moim życiu. Nie był to pierwszy, może nie była to może taka pierwsza przestrzeń, gdzie byłam z kim innym, choć więcej w moim życiu w przeszłości ja tej obfitości dużo dawałam. Zawsze czułam tą obfitość w sobie, ale bardzo dużo dawałam. Stąd ta moja misja też bycia terapeutką, gdzie zaczęło się bardziej od bycia kosmetyczką, później przez masaż, aż dotarłam tutaj do tego miejsca, co jestem. I wielokrotnie w gabinecie też doświadczenie mi pokazało, kiedy z Wami pracowałam i z twarzą, i I właśnie podczas tej terapii, że wszystko zaczyna się w naszej duszy, w naszym sercu i te emocje, które rysują się w postaci zmarszczek, to jest po prostu nic innego jak rysunek, szkic na naszej twarzy naszych emocji. Stąd od paru lat jakby poszerzam tą swoją terapię między innymi też o 5P, gdzie zrobiłam u Justynki pracę z przekonaniami, która też mnie bardzo dużo pomogła i wiele pokazała też, ile na co dzień dalej mam swoje przekonania, ale z nimi pracuję i z Wami także, nie tylko właśnie na twarzy, nie tylko w ciele, ale także mentalnie. Więc ja w tej chwili jakby tą obfitość daję, ale też przyjmuję, bo to była u mnie taka lekcja, nauka przyjmowania. Skąd u mnie, jak przyszła do mnie ta obfitość przyjmowania, nie tylko dawania? No, przez trudne sytuacje w życiu. Ja byłam taką osobą, która właśnie dużo dawała też miłości ludziom i w momencie, kiedy zostałam szczęśliwą mamą, a potem niestety, dzisiaj trochę patrzę na to jak na lekcję, ale zostałam samotną mamą, odczułam bardzo duży brak miłości. I też po wielu latach zrozumiałam, że ja tej miłości miałam zbyt mało, mimo że akceptowałam siebie, nie miałam, wydawało mi się, że nie mam problemu z poczuciem wartości swojej. Jak się okazało, jednak gdzieś miałam i nie dawałam sobie tej miłości, przynajmniej na tyle, na ile powinniśmy sobie dawać sami. Żeby, i to nie o to chodzi, żeby być zamkniętym na ludzi, ale żeby w momentach, kiedy jesteśmy sami, kiedy różne są sytuacje w życiu, my jesteśmy tą osobą, która najwięcej ze sobą czasu spędza, najbardziej siebie zna i kocham swojego męża obecnego całym sercem, ale jestem w zupełnie, i bardzo się z tego cieszę i bardzo jestem dumna, jestem w zupełnie relacji innej niż z moim pierwszym mężem. I wiele mnie właśnie ta lekcja nauczyła takiego self-love i stąd ta moja praktyka, którą Wam też pokażę, powiem Wam najpierw, skąd się u mnie wzięła, że ja nauczyłam się być ze sobą i naprawdę poczułam siebie całym sercem. Właśnie wtedy, kiedy zostałam sama, jedynie z tym maluszkiem, z moim synkiem i poczułam taki wielki brak miłości, taki wielki brak bliskości. Dotyk był bardzo dla mnie zawsze ważny. To jest pierwszy jest oddech, później zaraz jest dotyk, pierwszy zmysł, który jest dla nas ważny jako człowieka malutkiego, a później dorosłego. Tylko w życiu dorosłym później często o tym zapominamy. I ja właśnie przekazuję Wam to i dzielę się tym, czym ten dotyk dla mnie jest, czym się stał. To była po prostu dla mnie, to było dla mnie uzdrowienie. Później inne czynniki też wpłynęły na to i o tym się też z Wami podzielę, ale przede wszystkim ten dotyk. Kiedy brakowało mi dotyku, kiedy brakowało miłości, ja po prostu w momentach takich tragicznych, wielkiego płaczu, bólu, gdzie bardzo dużo dusiłam w sobie, okazywałam sobie po prostu dotyk. To był taki, najpierw to były dotyki intuicyjne, które po prostu przyszły do mnie, bo już tak strasznie byłam zrozpaczona, serce mi krwawiło. I dzisiaj mówię, że nie jesteśmy połówką jabłka, tylko, tak jak się mówi, połówka jabłka, tylko jesteśmy całością jabłka. A druga osoba, ukochany mąż, przyjaciółka, czy w ogóle ktoś bliski w życiu, to jest drugie jabłko, z którym się świetnie smakujemy, ale to jest drugie jabłko, nie połówka. My jesteśmy całością. I kiedy przyszła do mnie ta myśl, ja poczułam właśnie się, że jestem ja tą obfitością, że ja nie potrzebuję brać obfitości, dawać tej obfitości, tylko ja jestem tą obfitością. Kiedy czuję tą obfitość w sobie, to po prostu sama przyjmuję i sama emanuję tą obfitością. Też wiele właśnie praca w gabinecie mnie nauczyła, że my tak bardzo zapominamy o tym, często tak właśnie dzielimy tą obfitość zewnętrzną, wewnętrzną, ale to, co na zewnątrz, nasza uroda, to jak siebie traktujemy na zewnątrz, jak się ubieramy, to po prostu jest odzwierciedlenie naszej duszy i naszych emocji, samopoczucia. I wielokrotnie mnie się pytacie gdzieś tam na Instagramie, w wiadomościach czy na YouTubie, <laughs> czy ja cały dzień spędzam przed lusterkiem? Nie, ja naprawdę bardzo mało czasu spędzam przed lustrem. Nigdy nie byłam typem strojnisi i miałam różne etapy w życiu, ale w tym momencie, kiedy zostałam sama, dbałam o siebie, ale wszystko robiłam powierzchownie, technicznie, nakładałam byle jak krem, by nic nie sprawiało mi przyjemności. I dopiero ta celebracja dotyku poprzez zapach, dotyk, pielęgnację organiczną, którą tak bardzo pokochałam i zaczęłam robić kosmetyki swoje i dzieliłam się później w gabinecie i teraz to właśnie przyszło wszystko z miłości do siebie. I ta moja praktyka i celebracja, z którą się z Wami podzielę, to jest właśnie to. Dotyk, zapach, to jak traktujemy swoje ciało, to jak traktujemy swój organizm, to jest wszystko wyraz miłości do siebie.
Więc i jeszcze a propos <laughs> tej obfitości finansowej, może tu napomnę, tu widzę, że wyczerpały się już chyba, a może nie, tematy, jeśli chodzi o tą finansową, ale u mnie to też był taki przełom, ponieważ mój pierwszy mąż był hazardzistą i w momencie, kiedy ja zostałam sama, nie miałam tej obfitości finansowej. I teraz zupełnie inaczej na to patrzę, ale wiem, że w mojej głowie było po prostu oprócz tego, że mój mąż podarował mi swoje długi, to podarował mi takie przekonanie, że pieniądze są brudne, że pieniądze są nieczyste, oblepione kłamstwem, brakiem czasu dla rodziny, brakiem może nie miłości, ale brakiem zainteresowania i po prostu problemów. I dopóki ja nie zaczęłam pracować z tym przekonaniem, ja miałam nawet problem z wycenieniem własnych usług, gdzie naprawdę robiłam bardzo dużo promocji na początku, kiedy zaczynałam w gabinecie. Dużo YouTube też zaczął się tym, że chciałam się bardzo dzielić właśnie tym, co robię z Wami. Kiedy przyszła pandemia, pisałyście, nie mogłyśmy się spotkać na żywo.